Ach, cóż to za piękna gra była. 5 lat temu, gdy świat na chwilę stanął w miejscu, Genshin Impact był prawdziwym wybawieniem. Ten majestatyczny świat fantasy miał w sobie naprawdę wszystko. Możliwość gry ze znajomymi, bardzo widoczny progres postaci, otwarty świat i przede wszystkim klimat, którego nic nie było w stanie podrobić. Do pewnego czasu. Już jesteśmy prawie pół dekady po premierze i wszystko wygląda inaczej. Okazuje się, że te rzeczy, które Genshin robił fenomenalnie, inne gry robią po prostu zdecydowanie lepiej. Gdyby nie fakt, że złote jajo Hoyo wyrosło na bardzo podatnym gruncie i w odpowiednim momencie, to prawdopodobnie teraz nikt by o nim nie pamiętał. Bo powiedzmy sobie szczerze, czy przy zestawieniu chociażby Wuthering Waves z Genshinem ten drugi staruszek ma cień szans na wygraną? No nie. Nowe tytuły robią wszystko po prostu lepiej. Zaczynając od designu postaci, który w Natlanie już kompletnie odleciał, a kończąc na mechanikach gry, które nie wyczerpują się po tygodniu grania. Nod Krai nie naprawi tej opłakanej sytuacji, a przynajmniej na to wszystko wygląda. Ale my, gracze, my mamy mnóstwo pomysłów, jak zaradzić powolnemu upadkowi tej gry. Zacznijmy od podstaw. Skip button. Dajcie mi proszę ten skip button, błagam. Tego już nie da się znieść. A tak na serio. Naprawdę myślę, że dużą poprawą quality of life graczy Genshina byłoby umożliwienie im pominięcia elementu, który ich zwyczajnie nie interesuje. Już teraz spekuluje się o tym, że inne gry, Hoyo, mają dostać taką opcję. To dlaczego my nie możemy? Cóż, po cichu wyłania się pewna odpowiedź, ale zapewne nikt nie chce o niej głośno mówić. Chodzi o to, że gdyby nie dialogowe zapychacze, to ludzie naprawdę by w końcu zauważyli, że kolejne aktualizacje nic nie przynoszą. Serio, nic.
What did you say?
Dobra, są 3 eventy na krzyż. Razem 55 wishy i karuzela kręci się dalej. Gdyby nie te 6 godzin przeklikiwania okienek na F, to naprawdę człowiek logowałby się tylko po to, żeby użyć Condensed Resin, o ile już tego nie praktykuje. W wielu miejscach można znaleźć kompaktowe wytłumaczenia całych skomplikowanych zagadnień fabuły. I to nawet nie chodzi o to, że gracze są szczególnie leniwi i powinni czytać te steki tekstu. Czy wy widzicie, w jakiej formie to wszystko się odbywa? Postacie często zachowują ekspresję NPC-ów, nie różnią się od Katerin z Mondu. Voice aktorzy nie dowożą swoich ról, a prawdziwie istotne rzeczy dla fabuły są po prostu ukryte za niuansami w postaci rozbitych wątków. Dzięki Bogu, że na polskim YouTubie mamy w ogóle ludzi, którzy dekodyfikują te wszystkie rzeczy. Serio, skoro już idziemy w nieistotne zmiany quala, to dajmy ludziom, którzy nie chcą się babrać z losowymi literkami, zaoszczędzić te parę godzin życia tygodniowo i będzie naprawdę dobrze. W końcu gracze Genshina są naprawdę różni i niektórych nie obchodzi to, co w piątym Windblume Festiwalu Venti ma do powiedzenia.
Absurd domen. Następna rzecz jest bardzo istotna, przynajmniej dla tych, którzy nie grają w Genshina od linijki. Mianowicie timing domen. Co to do jasnej, ciasnej znaczy, że muszę czekać na farmienie na Skirk do piątku albo do niedzieli? Dlaczego nie mogę sobie od tak po prostu wejść, poklikać, w który dzień mi pasuje i zbudować postać, na którą jestem aktualnie nahypowany jak na nic innego od miesięcy? Jak świat długi i szeroki, tak zawsze pozostanie dla mnie tajemnicą, dlaczego akurat farmienie Guide to Elegance mam sobie zaplanować na za 12 godzin, a nie teraz. No przecież to czysty absurd. Dajmy ludziom budować swoje ulubione postacie wtedy, kiedy mają na to ochotę. Tym bardziej, że w grach spod innego szyldu istnieje przecież taka możliwość. Zmiany w resinie. O, skoro już przy domenach siedzimy, no to tak, resin. Wieczna pułapka każdego gracza. Od 120 resinów w Mondstadt po 200 w Natlanie. Wiecie, co przyniosła ta zmiana? W sumie to nic. <laughs> Nie musicie się już tylko logować dwa razy dziennie, ale spokojnie, moi drodzy. Przecież resin i primo i tak przepadają, a jedyne, co trzyma was w tej grze, to FOMO, więc wejdziecie na crafting table i tak, i tak. Zamiast zaimplementować już szmat czasu temu mechanizm sejwujący choćby, nie wiem, 3/4, 1/2 nieużytego resinu, to ty wiecznie musisz się bać o to, że jak się nie zalogujesz albo będziesz na wakacjach, to będziesz stratny i będziesz na przykład dalej od ukochanej postaci i jej baneru. Trochę śmiechu warte, ale w zasadzie gdyby nie ten element, to po co miałbyś się logować? Przecież cały model biznesowy tej gry polega na zawartości, którą bezpowrotnie utracisz, jeśli się nie pojawisz. Już nie powtórzysz eventów, nie nadrobisz Cinnabar Spindle dla Albedo, czy też nie dowiesz się, jak to pięknie się mieliśmy na pierwszym Windblume Festival. Musisz tu wchodzić codziennie, bo ta gra jest trochę niczym więzienie. No, czasami. Postuluję o albo zlikwidowanie resinu, żeby ludzie mogli tryhardować, albo danie nam buteleczki na księżyce. Jeśli nie wykorzystasz 200 resinu, to zachowuje się na zapas, nie wiem, 100, 150. Myślę, że dzięki temu, po pierwsze, zniwelujemy u graczy wypalenie spowodowane obowiązkowym graniem, a po drugie, podejdziemy do tej gry zwyczajnie luźniej niż dotychczas. Modernizacja endgame contentu. Na miłość boską, ten punkt powinien iść w parze z jeszcze jednym elementem. Chodzi tu o endgame content i power creep. Ostatnio sprawdziłem sobie wyliczenia postaci odnośnie tego, jak radzą sobie w Spiral Abyss. I wiecie co?
Gówno. <laughs> Serio, one po prostu nie dają rady, jeśli nie budowałeś ich miesiącami lub latami. I to nie tak, że one stają się słabsze. O co to? To nie. Wraz z upływem czasu użyteczność wielu postaci, takich jak Hu Tao czy Albedo, się nie zmniejsza, tylko ewoluuje w bardzo, ale to bardzo specyficzny sposób. To dlatego, że zawartość w tej grze staje się coraz bardziej ekskluzywna. Już pominimy banery, ale teraz większość bossów ma już specyficzne, wymagające blokady, które musisz zniszczyć, żeby przejść dalej. I ktoś teraz powie: no dobra, ale kiedyś też musiałeś dostosować żywioł do mobka, żeby go pokonać. Ta? To fenomenalnie. Po prostu na Cryo kostkę nie brałem postaci Cryo, a na Pyro kwiatek nie brałem Lineya. To wszystko. Natlan zaserwował nam nowy poziom blokad. Przykład? <laughs> Ależ proszę bardzo. Boss, na którego filar nie wespniesz się, jeśli nie masz postaci z Night Soulem. Tak jakby, bo możesz to zrobić, ale zajmie ci to po prostu zdecydowanie więcej czasu i mnóstwo prób. Następnie boss, którego musisz przegrzać serią unitów z konkretnego żywiołu, bo inaczej nie dostaje obrażeń. Później boss, którego shield jest tak duży, że albo przebijesz go tylko czaską, albo jeśli miałeś szczęście i budowałeś kiedyś postacie oparte o dendro, to teraz być może da radę. Tak można by wymieniać naprawdę w nieskończoność, ale nie w tym rzecz. Abyss ma być trudny. W końcu to jedyny wertykalny endgame, jaki mamy, ale bez przesady. To wszystko, o czym mówię, nie byłoby nawet takie złe, gdyby nie fakt, że konfiguracja Abyssu, jego systemów buffów, jest bezpośrednio skorelowana z wychodzącymi postaciami. Hoyo chce podbić sprzedaż konkretnych postaci i w taki sposób ustawia pod nie całe blessingi. To już naprawdę przykre, bo co to znaczy, że jeśli moja postać nie ma energii, to dostanie plus 75% obrażeń? Przecież mamy tylko dwa takie unity w grze. Minęło 5 lat od kiedy ona istnieje, a wy tak bardzo zawężacie system wyboru bohatera. Drugi case jest taki, że endgame na dobrą sprawę nie istnieje. On, no w sumie to się zmienia, ale tak trochę za wolno. Mają tylko ewoluować liczby, które uderzasz. Owszem, dodanie teatru jako narzędzia do pokazu horyzontalnego rozwoju konta było jak najbardziej pożądane, ale wszyscy chyba się zgodzimy, że jego aktualny obraz jest, no cóż, po prostu mierny. Na domiar złego teatr nie jest skorelowany z siłą postaci, tylko z ilością na odpowiednim poziomie. To automatycznie wyklucza osoby, które albo niedawno wróciły, albo w ogóle zaczęły grę od Fontaine i później. Teraz oczywiście zaserwuje się nam zreworkowany tryb a la event najlepszych teamów Natlanu. Ale po co?
Z tego, co widziałem, to ostateczną nagrodą mają być skiny do broni, ale chowają się one za barierą bossów, które pokona tylko konto z C6 postaciami. Jeśli to nie jest tragikomedia, to nie wiem, co nią jest. Tu potrzeba naprawdę gruntownego reworku i rozmawiamy o tym już od paru lat. Zgodzę się, że dla Genshina już dobrym elementem finalizacji doświadczenia na koncie jest na przykład system osiągnięć, ich odkrywania i w sumie to żmudnego odhaczania. Ale czy to naprawdę ma być ostatnia zawartość, jaką gra nam oferuje i z którą gracz się męczy? Tego rodzaju tryby powinny być albo mieć więcej zawartości, pięter, albo swoje konkretne odłamy. Trudno mi uwierzyć w to, że przez ponad pół dekady wymyślono trzy warianty pokonywania stworków. To trochę niedorzeczne, prawda? Ilość wishy. Słuchaj stary, cieszę się, że ekscytujesz się na wieść o nowej postaci, ale jeśli jesteś free to play, to 55 wishy na aktualizację to najlepsze, co możemy dla ciebie zrobić. Tak mniej więcej wygląda polityka nagród w tej grze. Nie wiem jak was, ale mnie to już dawno przestało śmieszyć. Jak to możliwe, że to, co najmocniej trzyma graczy w tej grze, czyli postacie, zawartość ekskluzywna, jest ukryte za drakonicznym wysiłkiem sejwowania każdego primogemu? Konkurencyjne produkcje pozwalają z mniejszym nakładem czasowym zdobywać przynajmniej dwa razy tyle skrzynek, nadal czyniąc konkretną zawartość ekskluzywną, a dodatkowo progres w tych tytułach nie jest zamknięty za szklanym kloszem w postaci musisz wishować na nową postać, bo zdefiniuje metę, a twój sentyment do Xiao musi pójść w odstawkę. Czy naprawdę nie dałoby się zwiększyć ilości skrzynek lub nieco zmodernizować system wishowania? Ja wiem, nie ma co prosić o zbyt dużo, bo i tak dodano w końcu Capturing Radiance, ale jak długo ta gra będzie istnieć, tak zawsze będzie mi się wydawało, że 180 wishy do zagwarantowanej pięciogwiazdkowej postaci to po prostu, no cóż, lekka przesada. Przecież jeśli gra się już jakiś czas i tym samym wszędzie ma się 100%, to uzbieranie na nowe ciekawe postacie w terminie graniczy z cudem. Pomijmy już fakt niemal kompletnej losowości w tej grze. Gdyby nie ten Capturing Radiance, to <laughs> jestem przekonany, że przegrywałbym już chyba każde 50 na 50, które się da. Próg zwiększonej szansy na wygraną, tego tak zwanego soft pity, powinien zostać obniżony o przynajmniej te 10-15 dla twórców kosmetycznych Wishe. Nod Krai, design postaci i samej krainy. Tak, nie przesłyszeliście się. To, co w moim mniemaniu ma największy potencjał na stanie się łodzią ratunkową tej gry, to właśnie nowy region. Ja wiem, ja wiem, nie możemy wiecznie oczekiwać poprawy, bazując na nowych elementach. Pewne stare też wymagają rekonstrukcji, ale słuchaj, czy pamiętasz może, jak wielki odpływ graczy nastąpi w okolicach Sumeru?
Te przyciągające się oczekiwania The Chasm, brak zmian i rekordowy baner Ayaki z wisienką na torcie w postaci regionu, który zawiódł oczekiwania, doprowadziły do największego w tamtym czasie odpływu graczy. Po Inazumie zaliczyliśmy prawdziwe zderzenie z rzeczywistością. Wiesz też, co uleczyło tę absolutną posuchę i dało nieco nadziei na lepszą przyszłość? Fontaine. Nowy region, który swoim umiejętnym przedstawieniem clockworkowego steampunku i francuskiego anturażu skradł serca fanów. Do tej pory wiele osób referuje się do niego jako do piku tej gry. I wiesz, co w tym wszystkim jest najgorsze? Wiele z osób tego po prostu nie doświadczyło. Zwyczajnie dlatego, że po Sumeru nie dali już Genshinowi drugiej szansy. Ludzie mieli już dość czekania. I zupełnie tak samo może być tutaj. Natlan, mimo tego, że mi samemu całkiem przypadł do gustu, to doprowadził do wysuszenia się retencji graczy. Brak graczy znajomych to również brak powodów reszty ludzi do gry. W ten sposób błędne koło się zamyka i coraz to więcej osób ucieka. Nod Krai jest przystanią między Snezhnają a końcem gry w daleko wypatrywanej Celestii lub Khaenri'ah. To idealne miejsce na wytłumaczenie zawiłej technologii, rozjaśnienie zagadnienia honkaizacji uniwersum Hoyoverse oraz przede wszystkim czas na to, aby zmienić obsadę bohaterów. Gra w końcu może posiłkować się starymi akcentami, tymi, które w dobry sposób oddziaływują na nostalgię graczy. Wykopaliska Fatui, Knights of Favonius, Hexenzirkel czy Bóg wie, jak to się czyta. Nic, tylko tworzyć nowe, piękne, majestatyczne postacie. Obok tego wrota do pałacu Caricy stoją przed nami otworem. A przecież na to gracze czekają od samego początku swojej przygody. Naprawdę, w dobrej realizacji Nod Krai pokładam największe nadzieje. Błagam twórcy, nie spierdolcie tego. Voice aktorzy. Każdy orze jak może. Praca voice aktorów jest związana bodajże z ich związkiem zawodowym albo z jakąś agencją. W każdym razie uznaję za niedopuszczalne, że od paru miesięcy nie ma podkładu głosowego do większości postaci. Obok tego wychodzą takie sprawy jak voice aktorka Paimon, która zdecydowanie za bardzo wdała się w swoją rolę i w sposób przynajmniej niegrzeczny i ordynarny obraża innych aspirujących aktorów. Nie wiem, czy to kwestia pieniędzy, nie jestem aż tak dobrze zorientowany, ale czy aby na pewno dla firmy tak wielkiej jak Hoyo problemem jest recast konkretnych postaci? Serio? No chociażby do tych Archon Questów. Przecież już raz im się udało, z Kiniczem. Tam padło na cudowny wybór, a sam aktor spełnia się świetnie. Wiele osób zostało z tą grą ze względu na fabułę, ale jaka to przyjemność, skoro w trakcie jej poznawania nie słyszą nawet emocji towarzyszącym postaciom. Najwyższy czas na nowe warunki dla osób, które tchnęły życie w osobowości, które tak bardzo pokochaliśmy.
AR 60. Granica progresu. Być może levelowanie nie jest najbardziej wymiernym wskaźnikiem rozwoju w tej grze, ale musimy się na coś uzgodnić. Czy aby na pewno szczytem tej gry powinien być 60. poziom konta? No bo wiecie, niektórzy osiągnęli go już 3 lata temu i od tego momentu mogą jedynie codziennie wykorzystywać resin, odbierać czeki za logowanie i to w sumie tyle. Nie istnieje widoczny i odczuwalny wyznacznik progresu w tej grze. Na tym etapie cały inny content jest najczęściej wykończony, wyciśnięty do ostatniej kropli. Dlaczego po tym całym czasie limit nie został zwiększony o chociażby parę poziomów? Może taki 69, a nie tym razem. 65 level, tak na przykład. To jedna kwestia. Druga jest taka, że nagrody za takie osiągnięcie są po prostu komiczne. 150 primo, te kwitki na exp, no kto to widział w normalnym świecie? Chciałbym, żeby codzienne logowania nadal sprawiały mi frajdę. Nawet minimalny progres na pasku doświadczenia właśnie taką dawał, a aktualnie ten element gry został po prostu kompletnie zapomniany. Trochę tego jest. Jak sam widzisz, widzu, nazbierało się tego, no kapkę. Tak w sam raz. Moglibyśmy tu jeszcze deliberować o wielu sprawach, ale nie w tym sens. Nie mam zamiaru tworzyć materiału, który linczuje tę grę. Chyba wszyscy pragniemy jedynie pokazać, że to, na czym nam najbardziej zależy, to dobrostan produkcji, w której się zakochaliśmy, a niektórzy z nas wychowali nawet. Jeśli my, prości gracze, jesteśmy w stanie wymienić błędy i podać płytkie wersje ich rozwiązań, to nic nie stoi na przeszkodzie ku temu, żeby deweloperzy sami to zrobili. I oczywiście mógłbym tu mówić jeszcze o eliminacji FOMO, o ujednoliceniu dropów zawartości losowych, o permanentnych eventach albo o czymś, na czym mi najbardziej zależy, czyli na nowych żywiołach, takich jak na przykład Abyss. Ale po co? Po co to wszystko? Przecież w gruncie rzeczy sam dogłębnie znasz te problemy. I myślę, że tak samo zależy ci na tym, żeby Genshin wrócił do czasów świetności. Czasów, które już powoli możemy nawet zacząć zapominać. Na zakończenie, tak od siebie, chcę tylko wspomnieć, że nadal kocham tę grę. Pod poprzednim materiałem o Genshinie pojawiły się osoby, które posądzały mnie o faworyzację Wuwy albo o typowe Complain Impact. Nic z tych rzeczy. Jedyne, co dla mnie się liczy, to poprawa jakości wrażeń z rozgrywki. Chciałbym, aby moi znajomi ponownie odkryli magię, która zachęcała ich do odwiedzenia Teyvatu. Chciałbym, żeby zaufali tej produkcji. Myślę, że jeśli nic się nie zmieni w tej grze, a głos społeczności będzie mocno słyszalny, to twórcy w końcu pójdą po rozum do głowy i poczynią pewne postępy. Bo nadzieja zostaje z nami do samego końca. Trzymajcie się i do następnego. Miłego dnia lub wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądaliście.